Cześć! Jesteśmy reprezentantami naszej szkoły, a dzisiaj pokażemy Wam Jastrzębski Z S M S. Wkręć się w szkołę!
Nasi uczniowie już od najmłodszych lat mają okazję spróbować wielu sportów, co pozwoli im na odnalezienie tego perfekcyjnego dla siebie. Pierwszymi dyscyplinami są taniec na szalfach, basen oraz judo.
Kolejnym sportem, który dzieci mogą spróbować w naszej szkole, jest wspinaczka. Ona na pewno pozwoli im wyładować chęć chodzenia po dachach i po ścianach.
Jeśli uczniowi spodoba się siatkówka lub hokej, będzie miał on również opcję na ewentualną kontynuację sportu w zespołach naszej szkoły, których osiągnięcia tylko rosną. Jeśli myślisz, że nasza szkoła docenia tylko sportowców, to się mylisz. Na przedmiotach ścisłych przeprowadzamy wiele doświadczeń, natomiast dla humanistów są organizowane specjalne wycieczki, na przykład do kina miejskiego na spektakle teatralne. Na koniec trzeba dodać, jak wiele robi samorząd i niesamowicie wyrozumiałe panie pedagog, które poza ofertą swojej pomocy psychologicznej biorą również aktywny udział w wydarzeniach szkolnych.